No. Chodź. Właśnie wyszedłem z kotem na spacer. Mój kot. I tak idzie za mną na spacerach. Idziesz? Nazywa się Rufi, bo została znaleziona nie dlatego, że dachowiec, tylko została znaleziona dosłownie na dachu. Na Expo, na Prądzyńskiego. Niesamowite. Niesamowita historia. Nieważne, nie o kocie. Szanowni, nazywam się Jerzy Kruk, a wy oglądacie 4Senses.TV. To jest kanał, w którym degustujemy. Idziesz? Chodź. W tym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, co to znaczy dobry kelner. Odpowiedzą na to pytanie najważniejsze, jedne z najważniejszych osób w dziedzinie gastronomii z różnych dziedzin. Dziedzinę wina będą reprezentować Tomek Kolecki-Majewicz, świetna wypowiedź od niego ze wspaniałą puentą. Jest wiceprezydentem Stowarzyszenia Sommelierów Polskich. Będzie wypowiedź Andrzeja Strzelczyka, mistrza Polski Sommelierów 2012 i 2013. Kot idzie. Będzie też Agata Wojda, szefowa kuchni w Opasłym Tomie. Będzie właściciel 4 restauracji, czyli Daniel Pawełek i topowych restauracji Butchery and Wine, Brasserie Warszawska. Słuchajcie, kot uciekł. Idę gdzieś, gdzie nie ma wiatru, takiego jak jest tu. No, kota gdzieś niestety zgubiłem, ale on znajdzie drogę do domu, nic się nie dzieje. Dokończę. Daniel Pawełek, właściciel 4 restauracji topowych w Warszawie, czyli Butchery and Wine, Brasserie Warszawska, Rozbrat 20, Kieliszki na Próżnej. Oprócz tego jeszcze świat winiarski w wypowiedziach będzie reprezentował Tomasz Prange-Barczyński, czyli redaktor naczelny magazynu WINO. Świat kawy, ze świata kawy wypowie się Piotr Kawecki, czyli szef Nespresso, jeśli chodzi o sprzedaż do HoReCa, czyli do restauracji, hoteli, cateringów, jak brzmi pełne rozwinięcie. No i tyle. No i mamy naprawdę śmietankę, można powiedzieć, gastronomii. Wszyscy wypowiadają się na ten temat, co to znaczy dobry kelner. Zestawcie to ze swoimi wyobrażeniami. Komentujcie, może z czymś się nie zgadzacie, to będzie fajne. Ja mam ostatnio sporo refleksji na ten temat, bo mam kontakt bezpośredni z naprawdę obsługą na najwyższym poziomie. No ale materiał i tak jest ponad 10-minutowy, więc już się nie wtrącam. Uważam, że pada tyle ważnych i tyle cennych rzeczy, że już nie ma co dodawać. Wydaje mi się, że też odbierzecie jedną taką główną myśl, która pada pośród wypowiedzi chyba co najmniej trzech osób. To jest nawet interesujące bardzo.
No dobrze, dźwięk nie jest najlepszy. Ten materiał nagrywałem jakieś pół roku temu. Od tamtej pory zainwestowałem w dużo lepszy mikrofon, który używają bieżąco najlepsi wideoblogerzy, więc bieżąco nie macie co komentować, że dźwięk słaby. No już teraz nie jest słaby, ale ten stary materiał rzeczywiście nie ma go najlepszego, więc zapraszam Was na wywiad, komentujcie, wyrażajcie swoje opinie. Do następnego odcinka.
Dobry kelner to taki kelner, który od momentu, gdy pojawiam się w dowolnej restauracji, fantastycznie się mną zajmuje. To tak w niuansach taki kelner, który dba o to, żebym nie tylko zjadła, ale również się napiła. To taka osoba, która jest mi w stanie dla swojego pracodawcy sprzedać dobre piwo do pizzy, a nie wychodzić z założenia, że zjem tylko pizzę, ale fajnie by było do tego coś spróbować i ma pojęcie na przykład, jak do takiej banalnej rzeczy może coś smakować i co jest akurat adekwatne. Bardzo mi tego brakuje w bardzo popularnych, dobrych miejscach, które świetnie furkoczą, działają, mają gości, mają kolejki wręcz, a jakby rola kelnera, który nawet jest długo, tak? Bo to jest tak, że jest gigantyczna rotacja, to rola tego kelnera zamyka się do tego, że mi odnosi, przynosi dania, zasugeruje czasem ewentualnie co zjeść, ale nie zasugeruje na przykład co wypić dobrego do tego miejsca. To od tej strony. A tak troszeczkę poważniej, to taka postać, która dzisiaj jest coraz bardziej potrzebna, to jest fantastyczna szansa. Myślę, że rosnący zawód swojej popularności i ważności osób, które naprawdę chciałyby to wykonywać. Jedno z podstawowych takich marudzeń, które się pojawia, albo takich westchnięć po powrocie z zagranicy, to Matko Święta, jacy tam są fantastyczni wiekowi kelnerzy, jaką mają klasę, jaką mają wiedzę, jaką mają nonszalancję, jak po prostu są gospodarzami danego miejsca i to we Włoszech, we Francji, wszystko jedno. I to jest taki jeden z ostatnich argumentów, kiedy bardzo dużo osób o tym mówi, że Boże, byłam powiedzmy we Włoszech, w Bari i obsługiwał mnie pan, który miał jejku, prawie z 70 lat, nie? I rzeczywiście jest to kelner, to nie jest nawet właściciel restauracji i widać, że jest to jego praca, którą wykonuje od samego prawie zarania.
Jest taki żart, który ja gdzieś tam powtarzam za kimś, z kim rozmawiałem wiele lat temu, że dobrzy kelnerzy w Warszawie to już niestety, ale są na Powązkach. Ale tak na serio to rzeczywiście ten zawód zniknął, można powiedzieć na dobre, z tym pokoleniem urodzonym zaraz po wojnie lub jeszcze przed wojną. Dla mnie dobry kelner to jest osoba przede wszystkim, która chce obsłużyć Dobrze, szczerze drugą osobę. Tak zwane nieprzetłumaczalne na polski hospitality. To trzeba mieć w sobie. I jeżeli te 51% to jest ta dobra chęć obsługi drugiej osoby, to te 49% technicznej wiedzy możemy zawsze nauczyć. Odwrotnie to nie działa. Jeżeli ktoś jest osobą dosyć introwertyczną, nie lubiącą kontaktu z drugą osobą, nie umie się uśmiechać, to uważam, że jest wiele zawodów, w których można się sprawdzić, ale na pewno to już nie kelner. Także dla mnie dobry kelner to osoba, która chce robić to, co robi, która szuka tego kontaktu, która myśli, która jest szybka, która chce się uczyć nowych rzeczy i która naprawdę dużo się uśmiecha i daje z siebie takiej naturalnej serdeczności. To dla mnie najważniejsze u kelnera.
Dla mnie dobry kelner to jest taki kelner, którego nie widać. To znaczy jestem obsłużony, ale niekoniecznie muszę zajmować się postacią kelnera. Wielu kelnerom wydaje się, że jeśli są zabawni, bez ustanku żartują i bardzo mocno zaznaczają swoją osobę w czasie kolacji, to jest fajne i wszyscy będą tym zachwyceni. Nie do końca. Nie do końca. Oczywiście dobry kelner to taki, który doskonale wie, w którym momencie może sobie pozwolić na pewną poufałość z klientem, a w którym nie. Mam takie wspomnienia, kiedy byłem obsługiwany przez wiekowych kelnerów, ludzi w okolicach 70, którzy mogli sobie w pewnym momencie kolacji pozwolić na to, żeby zawiązać mi chustkę wokół szyi i ostatni kawałek ryby przy pomocy widelca wsadzić mi do buzi, ale to są przypadki absolutnie szczególne i wolałbym, żeby młodsi wiekiem kelnerzy takich historii nie próbowali. Także powtarzam, dla mnie najlepszy kelner to taki, który pozwala mi się czuć świetnie obsłużonym, ale którego specjalnie nie zauważam.
Dobry kelner powinien lubić siebie, powinien lubić wszystkich ludzi dookoła, być profesjonalistą, być uśmiechniętym. Przede wszystkim powinien potrafić słuchać, obserwować, wyprzedzać myśli i potrzeby swoich gości. Oprócz tego dobry kelner powinien zachować sporą dawkę pokory. Pamiętajmy, że po drugiej stronie często siedzą ludzie, którzy mogą nas wielu rzeczy nauczyć.
Temat rzeka. I nie ma co się skupiać nad profesjonalizmem, bo profesjonalizm to jest rzecz oczywista. No. Po to się jest kelnerem, żeby być profesjonalistą. Jak się nie jest profesjonalistą, to się nie jest kelnerem. Jak w każdym innym zawodzie. Co jest najważniejsze dla mnie? Dwie rzeczy. Zawsze. Ludzie przychodzą do restauracji po wrażenia. Tak te na stole, jak i te przy stole. I już nie będziemy rozmawiać o kulturze osobistej, o słynnym smacznego, o wielu innych rzeczach. A tylko o samym sposobie wysławiania się, o samym sposobie zadawania pytań. Jest wiele znakomitych restauracji, gdzie wchodzimy I po drugiej stronie język, który słyszymy, no, pozostawia trochę do życzenia. Tak? Już nie mówimy o tym, że żyjemy w takich czasach, jakich żyjemy, ale zwroty co podać lub inne tego typu no, nie są jakby no, szczytem marzeń z pozycji gościa i myślę, że z pozycji pracodawcy również. To samo pytanie można zadać na wiele różnych innych sposobów. Pięknym językiem polskim, który daje tyle możliwości, jak chyba mało który na świecie. W końcu jest jednym z najtrudniejszych, mówią, że najtrudniejszym językiem na świecie. Także to, co mnie najbardziej boli u kelnerów, to jest brak dbania o to, żeby mówić ładnym językiem. Od początku do końca. A używać słów wcale nie nadętych, tylko ładnych. Takich po prostu. Nie musimy za każdym razem, proszę Państwa, czy Państwo sobie życzą, ale można sobie skrócić to pytanie i czy mają Państwo ochotę na to albo na tamto, a nie co podać. I tak dalej, i tak dalej. Już nie mówiąc o tym, że co podać, jakby no, prosprzedażowo jest mało atrakcyjne, tak? Drugą rzeczą, a to jest baza, to chyba dla każdego zawodu w usługach. Empatia. Kelner, sommelier, każdy praktycznie, kto ma styczność z gościem albo z klientem, a przede wszystkim powinien się tym jakby to powiedzieć, no, legitymować na pierwszym miejscu. Ktoś, kto podchodzi do stołu z misją zrealizowania czegoś, a nie, jakby to powiedzieć, przeżycia wspólnej przygody, to gubi ten taki najważniejszy element, który jest w całej zabawie, czyli gościa. To, na co on ma ochotę, to po co on przyszedł, to jakie są jego oczekiwania, jego marzenia i tak dalej. A ja wiem, że każdy chciałby sprzedawać Petrusa i każdy chciałby sprzedawać ostrygi i mieć od tego 10% serwisu, ale nie każdy. Ja bym nie chciał. Dla mnie najważniejsze to jest to, że jak gość do mnie mówi, to ja go rozumiem, a jak ja do niego potem odpowiadam, to on mnie rozumie. A jak wychodzi, to naprawdę daje do zrozumienia, że się zrozumieliśmy od samego początku. I to jest chyba najważniejsze w całej zabawie.
W moim odczuciu kelner jest bardzo istotnym elementem działania i funkcjonowania restauracji, z jednym małym wyjątkiem, jeżeli nie jest zbyt nachalny. Często zdarzają nam się kelnerzy, którzy strasznie chcą nam pomóc, są bardzo grzeczni, uprzejmi, natomiast w swojej chęci pomocy nam za bardzo przesadzają, w związku z czym czujemy się trochę niekomfortowo w związku z zbyt dużą napastliwością kelnera, który nam proponuje różne rzeczy. Wydaje mi się, że to wynika z momentu, w którym kelner nie potrafi wyczuć, czy ktoś jest pierwszy raz w restauracji i wymaga opieki, czy jest zdecydowanym klientem, gościem, który chce i wie, czego oczekuje. Druga sprawa, kelner potrafi nam sprzedać wszystko i naprawdę od niego zależy w dużej mierze, jak funkcjonować będzie restauracja, jak będzie towar rotował. Więc najgorszym pytaniem, które możemy zadać kelnerowi, jest pytanie, co pan dzisiaj poleca? Musimy się wtedy liczyć z tym, że dostaniemy rzecz, która niekoniecznie będzie spełniała nasze oczekiwania, więc proponuję jednak wybrać z karty to, na co sami się zdecydujemy. W kontekście kawy również bardzo istotna jest praca kelnera, ponieważ o godzinie 22, 23, kiedy ludzie kończą kolację, pada często pytanie, czy życzą Państwo sobie deser, a wiadomo, że deserem również kawa. Godzina 22 w naszym kręgu kulturowym to jest godzina, o której się już kawy nie pije. W związku z czym, mając na stanie kawę na przykład bezkofeinową, możemy się liczyć z tym, że kelner zaproponuje kawę 22 bezkofeinową, w związku z tym sprzeda również deser. A wiadomo, że jest to dodatkowy profit dla restauracji o godzinie 22 po całym rytuale kolacyjnym sprzedać jeszcze kawę z deserem. Także jest to bardzo istotny element pracy restauracji i myślę, że wyszkolony zespół, jak w każdej pracy, ma bardzo duże znaczenie na końcowy sukces.